Minęło kilka lat, od kiedy wróciliśmy z naszej wyprawy. Ja, Bjarni, syn Leifa, także trafiłem na dziwny i nowy zachodni kontynent, gdzie zaprzyjaźniliśmy się z czerwonoskórymi tubylcami. Od czasu naszego powrotu do rodzinnej wioski na wybrzeżu Grenlandii wszystko było w porządku. Cisza i spokój. Aż do pewnego pamiętnego majowego dnia, gdy po raz kolejny los wystawił mnie na próbę.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Elhavir. A to jest pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Cultures dwa Bramy Asgardu. Jest to gra strategiczno-ekonomiczna stworzona przez studio JoWooD, w której wcielamy się w przywódcę wikingów, który zadanie ma pomóc Bjarniemu. Jak mogliście się przekonać w filmie wstępnym, miał bardzo dziwną wizję, która możliwe, że w tym momencie jeszcze nic wam nie mówi, ale wszystko się rozjaśni już w trakcie kampanii. No to tyle słowa wstępu, więc zaczniemy już od pierwszej kampanii. Grenlandia. Aż do tego pamiętnego dnia nic nie zakłócało cichego i spokojnego żywota małej wioski na obrzeżu Grenlandii.
Cóż to mogło być? Straszne obrazy kłębiące się w moim umyśle nie pozwalały nawet marzyć, że była to jakaś mara. Ta straszna wizja miała głębsze znaczenie. Potworny adwersarz, któremu stawiałem czoła z pomocą trzech dziwnie ubranych i zachowujących się postaci, wyglądał jak gigantyczny wąż. Nie mam żadnych wątpliwości, że stworzenie to jest z gruntu złe. Na samo jego wspomnienie przechodzą mnie ciarki. Dlaczego jednak bogowie zesłali mi taki właśnie omen? Czyżby wskazywali mnie jako tego, który ma walczyć z tym potworem? Taka walka wymagałaby heroicznych czynów, o których starcy długo by potem opowiadali przy ogniskach. A kim są ci bohaterowie, którzy mnie wspierali w mej walce? Wyglądali jak postaci prosto ze starożytnej sagi. Postanowiłem spytać o radę naszego wioskowego druida. Może on pomoże mi odnaleźć odpowiedzi na dręczące mnie pytania.
No, możliwe, że ci pomoże, co jest prawdopodobne. Tak więc mamy pierwszy cel misji, mamy dotrzeć do wioski. Także mamy tutaj sobie Bjarniego, tą dziewczynkę. I udajemy się na zachód prowadzącą drogą. Tutaj sobie przyspieszę szybkość rozrywki, bo nie ma sensu, żeby to tak wolno szło. No i wioska Bjarniego. Gdy dotarłem do wioski, widok rodziny i znajomych ukoił nieco moje skołatane nerwy. Na widok sielankowego życia wioski, jakiekolwiek wspomnienia zła czy strachu wydawało się być absurdem. Jednak wiedziałem, co, co ujrzałem i niezwłocznie ruszyłem na poszukiwania druida. Kuzyn Widłobrody powiedział, że widział, jak druid opuszczał wioskę, idąc na północ. Miał tam chatkę, wokół której zbierał swoje zioła. Podążyłem tym tropem natychmiast w nadziei na uzyskanie odpowiedzi na dręczące mnie pytania. Mamy następny cel, szukaj druida na północnej drodze.
Ale z tym jeszcze chwilę poczekamy. A ja wytłumaczę podstawowe zasady mm, gry. Tak jak większość osób gra w Settlersów, to pewnie wie, że jest tutaj system, system produkcyjny. Już wyjaśniam. Czyli żeby zrobić na przykład chleb, najpierw jest potrzebna farma do zbierania zboża, później ze zboża jest potrzebny młyn do zrobienia mąki i z mąki następnie się robi przy, razem z, przy pomocy wody w piekarni przetapia się, piecze się chleb. I tak jest też tutaj. Mamy oczywiście też podział na zawody, na kobiety i mężczyźni. W przeciwieństwie do Settlersów, tutaj musimy bardziej mieć, brać czynny udział w życiu mieszkańców, ponieważ mają kilka potrzeb, które musimy zaspokajać. Pierwsze jest to zdrowie, które jest zabierane podczas walki. Następna jest energia. Energia jest potrzebna każdemu, każdej osobie do pracy, a jest uzupełniona przez żywność. Żywność może być produkowana, czyli chleb lub słodycze, lub może być też z, z takich jagódek. Po prostu osadnik sobie idzie i sobie zje. Tutaj mogę zaprezentować. Powinien pójść. A, on, on ma, mieszka w domu, więc zabrał sobie jedzenie z domka. Następna jest wytrzymałość. Wytrzymałość jest to sen. Jeśli jest przypisany do danego domu, to idzie sobie do domku i sobie tam śpi, ale w większości przypadków śpią sobie po prostu pod drzewkiem. Następnie jest motywacja. Motywacja jest uzupełniana przez rozmowę. I ostatnia jest wiara. Wiara jest też bardzo ważna i jest uzupełniana przez modlitwę. Modlitwa jest uzupełniana w, w kwaterze głównej oraz w świątyniach. Kwatera główna jest to pomieszcze-, jest to główny, główny budynek, w którym są większość przedmiotów. Jest to też budynek startowy każdej misji oraz jest to największy magazyn. Tutaj jest podział na żywność, materiały budowlane, surowce, uzbrojenie, sprzęty dodatkowe i inne. Mm. Tak. Mm, tutaj jest o, o tyle dobrze, że kiedy współczynnik zejdzie na niską jakość, no bardzo nisko, to my sami nie musimy uzupełniać, ponieważ to by było niemożliwe, jeśli ma się dużą ilość mieszkańców. Po prostu osadnik sam sobie pójdzie coś zjeść i wypocząć. Jednak musimy to, to umożliwić, na przykład stawiając drogowskazy, jak tutaj możemy, towary w pobliżu i dzięki temu mieszkańcy się nie pogubią. Drogi nie są zbyt potrzebne, ale jak widać poruszają się po nich mieszkańcy. Możemy ustalić konkretną drogę, jaką mają się poruszać.
Jak nie, to poruszają się własną drogą i to też nie, niezbyt robi problemów. Są tutaj jeszcze również wiadomości, które są nam wyświetlane. Są wiadomości czerwone, pomarańczowe, bardziej żółte i zielone. Zielone są mało ważne, są bardzo mało ważne. To są całkowite drobiazgi i najlepiej je wyłączyć. Później są żółte. Żółte są już bardziej ważne, ponieważ są to wiadomości o ukończonym budynku, o dorastaniu chłop, chłopców i dziewczynek. I czerwone są, to są te najważniejsze, które mówią na przykład o odnalezieniu jakichś złóż lub wynalezieniu nowej profesji. I tutaj jest też możliwość powiększenia swojej osady poprzez rodzenie dzieci. Klikamy na przykład na matkę, który, bardziej na kobietę, mężatkę i mamy do wyboru albo spłodzić córkę, albo spłodzić syna. Wybierzemy na przykład spłodzić syna. Jak widać, pojawia się nad nią serduszko. I ona sobie później zabierze żywność, ponieważ do urodzenia jest potrzebna żywność. I sobie idzie tam do domku i jak teraz widać, mąż sobie poszedł, sobie serduszka tam robią co wiadomo co robią. I po pewnym czasie, o właśnie leci sobie bocianek i urodziło się dziecko. I jak widać tutaj ten znaczek oznacza, że mają dzieci są. No i jest tutaj chłopiec. I jest to wyświetlony lat. O ile dobrze pamiętam, to w wieku dwunastu lat staje się dorosłym i możemy, mm, możemy go kontrolować wtedy. Mm, to tyle na razie. Raczej nie musimy nic budować na wstępie, bo nie potrzebujemy. W takim razie idziemy na północ do szukać druida. Jak możecie zauważyć, to bohater jest wyjątkowy, ponieważ nie ma żadnego paska głodu, modlitwy, ma po prostu samo życie. Co odróżnia od innych jednostek. O, znaleźliśmy druida. Wioskowy druid. Druid wysłuchał opowieści o mojej wizji z uwagą, a następnie rzekł zasąpiony. Bjarni, twoja sława mnie, twoje słowa mnie martwią. Bramy, które widziałeś, nie mogły być niczym innym jak bramami Asgardu. No w końcu tak nazywa się ta część gry. Fortece naszych bogów. Wygląda na to, że zbliża się nasz koniec. Ragnarok, koniec światów jest już bliski, tak jak przepowiedzieli nasi przodkowie. Ma mądrość nie wystarczy do rozwiązania twojego problemu. Mogę udzielić się na kilku rad. Musisz zdobyć okręt i wraz z, z najodważniejszymi ludźmi swojej wioski udać się na wyspę Norland, gdzie w kamiennym kręgu na najgłębsz, najgłębszego krateru spotkasz Norny, boginie przędące nić przeznaczenia, tylko one mogą odpowiedzieć na wszystkie twoje pytania. Idź do budowniczego okrętów na wschodnim wybrzeżu i kup od niego okręt. Najpierw podąż za, za mną z powrotem do wioski, a następnie idź na, na wschód ścieżką wyznaczoną przez żółte drogowskazy.
No i mamy cel, udaj się do budowniczego okrętów. To jest aktualny cel, a główny cel to jest odszukaj Norny. No to cóż, no to nie będziemy czekali na tego druida, tylko od razu tutaj podążymy. A tutaj już zacznę budowę. Hmm. Jeszcze nie mam żadnych możliwości. To w takim razie muszę poczekać. To musimy najpierw udać się do budowniczego okrętów. Hmm, gdzie jest Bjorni? Tu jest. Hmm, zwiększymy jeszcze trochę. Mhm. I idziemy teraz na zachód, na wschód. I tutaj są żółte drogowskazy i podążamy w ich kierunku. I zaraz powinniśmy dotrzeć do budowniczego okrętów. Który oczywiście nie da nam okrętu za darmo, bo, bo po co? Mhm. No, tu jest. Nie, budowniczy okrętów. Budowniczy okrętów. Potrzebujemy dobrego i mocnego drakara, który pozwoli nam dotrzeć na wyspę Norland. Drakary są to łodzie wikingów, które charakteryzują się swoją rzeźbą na dziobie w kształcie smoka. Hoiro z, Wiki z Vikingthorp był sławny, konstruował wspaniałe okręty. Musimy zebrać wynagrodzenie, jakiego zażądał za swe usługi. Daj budowniczemu okrętu dziesięć dzbanów miodu pitnego w zamian za okręt. No i to jest nasz aktualny cel. W takim razie podążamy z powrotem do domu. I w tym momencie dają nam możliwość do zawodów. Gdy druid dowiedział się, że budowniczy żąda za swe usługi miodu pitnego, nie zawaha się mnie wesprzeć radą i, czynnym, i czynem, pamiętając o tym, że jestem jeszcze dość niedoświadczonym przywódcą. Wieże, warzenie miodu to nie taka łatwa sprawa, rzekł. Budowa miodosytni wymaga powzięcia wielu działań, ale nie martw się, pomogę ci. Zacznij od zmiany kilku nie, niezajętych wikingów budowniczych. Tak. Najlepiej tego wszystkiego pozbyć. To jest nic ciekawego. W takim razie tutaj zmiana zawodu i wybieramy sobie budowniczy. Najlepiej mieć kilku budowniczych, najlepiej dwóch albo trzech. Dobra robota, pochwali druid. Teraz rozkaż budowniczym wzniesienie zagrody. I wybuduj farmę. Co prawda zagroda a farma jest, to są dwie zupełnie inne rzeczy. I teraz ważna rzecz. Najlepiej farmę w takim momencie położyć tutaj. W momencie, kiedy się położy tutaj albo tutaj, wyrośnięte zboże zniknie. A w tym momencie, jak... Przepraszam, trzeba nacisnąć prawym, a nie lewym przyciskiem myszy, o czym zawsze zapominam. Od razu będzie mógł farmer zebrać to zboże.
I tutaj są wikingowie, którzy zostali, yy, którzy pracują nad tym budynkiem. Później można jeszcze przypisać tragarzy. Nie wiem, czy mogę już to zrobić. Nie, nie mogę jeszcze przypisać tragarzy. Niestety. Ale to przyjdzie z czasem. Mm, tutaj już bym zaczął najlepiej kilka córek, żeby powiększyć wszystko. Mm, swoją córkę. Tutaj syna. Jakiegoś ty sobie bądź budowniczym. Bo budowniczy. Oczywiście możemy sobie nazywa-, nadawać imiona, więc nazwiemy go Bob. Tak, i teraz mam Boba budowniczego. Farma zaraz zostanie zbudowana. I tutaj mamy informacje o wszystkich naszych wikingach, wszystkich naszych mieszkańcach. Możemy sortować jak chcemy, od, według mężczyzn, według kobiet, według dzieci, według wojowników, zawodów. To są bezdomni, niezamężni, to są bezdzietne, bez obuwia, bez narzędzi i tak dalej. Doskonale. Teraz nakaz jednemu z wikingów uprawę roli. Gdy nabierze dość doświadczenia, będziesz mógł zbudować młyn. Zwróć uwagę na to, jak wikingowie, jak wiking nabiera doświadczenie. Przydziel jedno, jednego ze swoich wikingów do zagrody i nakaż mu uprawę roli. To już zaraz tak zrobimy. Tutaj jest jakiś cywil. Wystarczy nacisnąć prawym przyciskiem myszy. Jeśli ma taką możliwość, od razu będzie wiedział, o co nam chodzi. Najlepiej przypisać od razu dwóch farmerów, ponieważ jak pierwszy farmer nabierze wystarczająco dużo doświadczenia, stracimy już, mm, stracimy go. I tak, żeby nie robić sobie problemu, od razu będziemy mieli dwóch. Uwaga. Gdy obserwowaliśmy pracę wikinga uprawiającego rolę, druid udzielił mi kilku, kilku wskazówek. Twoi ludzie mają potrzeby, muszą coś jeść, muszą spać, potrzebują rozrywki, którzy, ci, którzy zajmują się produkcją uzbrojenia, muszą również cieszyć się błogosławieństwem bogów, więc regularnie się modlą. Upewnij się, że jest, że te potrzeby są spełnione. Inaczej zatroszczą się o to, o to sami, zamiast pracować. Zmęczenie po długim dniu pracy znacznie lepiej odsypia się w ładnej siedzibie w pobliżu miejsca pracy niż sypiając gdzie, syp, sypiając gdzie bądź na twardej ziemi. Możliwe, że jakiś błąd. Jeśli w siedzibie znajduje się również niewiasta, to nie tylko ugotuje wikingowi smaczny posiłek, znacznie lepiej zaspokajając głód od normalnego pożywienia, ale i dostarczy mu rozrywki swoim towarzystwem. Długie spacery mogą porządnie zmęczyć. Zadbaj więc, aby warsztaty często prowadzące ze sobą interesy znajdowały się blisko siebie. Obuwie umożliwia twoim ludziom szybsze i wygodniejsze przemieszczanie się. Nie najgorszym pomysłem jest też budowa dróg. Tak. Kilka wskazówek, o niektórych już wspominałem.
Mm, tak, i tutaj jest drzewko technologiczne. Mm, potrzebujemy dwudziestu miodów pitnych. W takim razie musimy budować farmę. Później zdobędziemy młyn, piekarnię. Z piekarni zbudujemy miodostanie i miodowa. Tak, zawód miodowara i pasiekę. Bo żeby miód pitny zrobić, jest potrzebny miód i woda, ile dobrze pamiętam. I tak wygląda miodostania. Są tu też inne rzeczy. To od razu niech się cały czas robi. Zakłady kamieniarskie, ruda, druid, który może budować mikstury, magazyny, do których jeszcze nie mamy dostępu. Mhm. Ale przy większych już osadach duża ilość magazynów jest bardzo potrzebna, żeby się z tym wszystkim nie pogubić, żeby to nie leżało na ziemi. O, akurat jeden, ktoś dorósł. Od razu dodamy, że ma znaleźć par- partnerkę. Tutaj też ma znaleźć partnerkę. Tutaj też. Skoro mogą, to niech robią. Może też znajdziesz kogoś. Mm, jeszcze jedną córkę. Ten wiking ma już doświadczenie, zakrzyknął druid. Budowniczowie mogą teraz wznieść młyn, najlepiej w pobliżu farmy, gdyż produkowane na niej zboże posłuży do produkcji mąki. No i mamy zadanie wybuduj młyn. To od razu to robimy. Najlepiej gdzieś w pobliżu. Na przykład tu. I tutaj jest pokazane, jakie przedmioty są do tego potrzebne. Żeby budować farmę, była potrzebna glina i dwie sztuki drewna. Natomiast młyn było potrzebne jedno zboże, dwie sztuki kamienia i dwa drewna. Tak, to, to są złoża kamienia, tak one wyglądają. I po pewnym czasie może się wydaje, że ich jest na, bardzo, bardzo dużo, ale koniec końców to one bardzo szybko się wyczerpują. Tak samo jak wszystkie inne złoża. Oczywiście to jest glina. Akurat z gliną nie ma takich problemów, bo glina nie jest aż tak wymagana jak kamień. No i są drzewa. No to jak wiadomo wszystko. Tutaj ktoś znowu dorósł, cywil dorósł, młynarz, mąka, młyn. Tak. I tutaj mamy młynarza. Młyn dumnie prężył się wiatrom, a druid nam pogratulował. Tylko wiking uprawiający tej pory rolę ma dość doświadczenia w kontaktach ze zbożem. Zatrudnij go jako młynarza i patrz, jak nabiera doświadczenie w tym zawodzie. Ktoś inny niech zajmie się jego miejscem na farmie, żeby kontynuować produkcję zboża. Tak. Tutaj nie trzeba zdobywać doświadczenia, ponieważ w późniejszym etapie będzie ten budynek, który się nazywa szkoła, i będzie można od razu szkolić danego zawodu.
Mm, jesteś przydzielony do jakiegoś budynku? Nie, no to może tu. Mm, tak. A, ale jak już mówiłem, że mimo że się ma szkołę, to i tak jest potrzebne, najpierw musi się odkryć ten odpowiedni zawód. Dopiero później będzie można się go nauczyć w szkole. Do niektórych budynków może przydzielić tragarzy lub kupców, powiedział druid, gdy czekaliśmy na młynarza. Oszczędzają oni zachodu innym robotnikom, pozwalając im skoncentrować się na produkcji towarów, a nie na ich noszeniu. Dobrze jest też przydzielić kilku tragarzy do twojej kwatery głównej lub magazynu. Tak, i w tym momencie dostaliśmy możliwość do, do przydzielania tragarzy. Mm, tu jest jakiś cywil, to przydzielimy go tragarz. Tutaj przydzielimy jednego tragarza. Mm, tragarz. Tutaj przydzielimy drugiego tragarza. Są jacyś cywile, są tragarz. No, jeszcze jednego tragarza się przydzieli. I teraz jest taka możliwość, tylko muszę ją szybko znaleźć. Pokaż obszar, obszar pracy. Tak. E, tu pokazuje nam, w jakim zasięgu on pracuje i skąd przynosi przedmioty. W tym momencie blok startowy jest tu i przenosi w całym tym okręgu. Możemy na przykład przydzielić, żeby... Hmm, chyba zrobiłem to? Przydziel obszar pracy. Piekarz do produkcji chleba potrzebuje oprócz mąki także wody. Wybuduj studnię w pobliżu miejsca, w którym kiedyś powstanie piekarnia, przepraszam. Przed główną siedzibą osady jest nieco miejsca. Wzniesiona tam studnia będzie nie tylko dobrze wyglądać, ale i, ze... ale i nie zajmie miejsca potrzebnego na inne większe budowle. I wybuduj studnię. Tak. W tym momencie przydzieliliśmy tragarza tutaj. Jak widać, obszar pracy zmienił wygląd i będzie teraz zbierał wszystko z, z tego zasięgu. To jest dobre w momencie, jak sobie można zauważyć, że jest na przykład złoże złota, to można sobie tragarza przydzielić tutaj i tragarz będzie zabierał wszystko stąd i będzie zanosił tutaj. Mm, tak. No to co? Myślę, że w tym miejscu skończymy pierwszy odcinek. Mm, zrobię zapis niewykorzystany. Tak, gra zapisana. I myślę, że skończymy tą misję w następnym odcinku. Także dziękuję, dziękuję i zapraszam do następnego odcinka.